Cześć! Dosłownie wczoraj zastanawiałem się, czy przypadkiem na kanale CornHub nie pojawi się jakiś nowy wywiad z Lisertanem, a tu dzisiaj niespodzianka i jest. Otóż zaczynajmy, bo będzie ciekawie. Pytanie numer 1. Wszystkie zwierzęta zostały już zaprezentowane na blogu, ale zabrakło informacji o ich rasach oraz karmieniu. Co możesz o tym nam powiedzieć? No i tutaj padła odpowiedź, że tak, potwierdzająca, że te zwierzęta zostały już zaprezentowane, czyli nie możemy liczyć na nic więcej. Oprócz tego, że zostały zaprezentowane, to zostały też tak jakby zmodyfikowane. I tutaj jako przykład posłużyły krowy. Będą 4 rasy krów i będą one się różniły między tak jakby krowami mlecznymi i krowami mięsnymi, w zależności od tego, jakie będzie ich przeznaczenie. Będzie to oznaczało, że po prostu krowy mleczne, te rasy mleczne będą produkowały więcej mleka, ale mniej mięsa, co będzie się przekładało oczywiście na cenę sprzedaży. No i oczywiście analogicznie krowy mięsne, tutaj będzie odwrotnie, będą produkowały więcej mięsa oraz mniej mleka. I tutaj macie odzwierciedlenie tego, o czym mówiłem Wam w przypadku tych screenów, gdzie no po prostu była ta rasa, która ewidentnie wyglądała jak rasa mięsna z racji tak jakby no budowy tej krowy, tak jak ona wyglądała, jak była umieściona, jak była zbudowana, to było po prostu widać. Pytanie numer 2 odnosiło się do kwestii sezonów oraz tego, że będą one trwać 28 dni i padło takie pytanie, czy te 28 dni będzie można ustawiać, czy będzie predefiniowane przez grę. No i tutaj oczywiście potwierdzenie musiało również paść, czyli że 28 dni to będzie taka możliwość i jeden dzień to po prostu będzie jeden miesiąc i gracz będzie mógł ustawić poprzez menu opcji poszczególne sezony indywidualnie. Tylko tutaj też jest z tą różnicą, że te sezony będą ustawialne jako całość. Czyli zmiana ustawień będzie ustanawiana w następnym miesiącu i dla przykładu, że gracz zaczyna powiedzmy sobie w styczniu z opcją jednego dnia, następnie zmienia tą opcję na 20 dni, więc tak jakby ten zaczęty styczeń mija w ciągu jednego dnia w grze, natomiast już luty trwa 20 dni w grze, czyli czekamy do momentu, aż nadejdzie kolejny miesiąc, czyli marzec. I w ten sposób jeden sezon, czyli tak jakby 3 miesiące, może być aktywny do 84 dni w grze. Czyli jak widzicie, będzie można to zmieniać, ale ta zmiana będzie ustanawiana tak jakby w kolejnym, następnym miesiącu. Nie tak jakby, że w trakcie będziecie sobie mogli tym żonglować, tylko tak jakby od pełnego kolejnego następnego, który nadejdzie po tym, który się już zakończy. Pytanie numer 3. Pszczoły wzbogacają rozgrywkę w FS22 i oprócz miodu potrzebnego do produkcji pomagają ulepszyć nasze pola z rzepakiem, ziemniakami i słonecznikami poprzez zwiększenie plonów. Czy masz dla nas jakieś liczby? No i tutaj potwierdziło się to, na co stawiałem, że będzie to jakiś tam wpływ procentowy, jeżeli chodzi o te pszczoły. No i na dzień dzisiejszy, tak jak ten materiał jest nagrywany i tak jak ta informacja została podana, te procenty wyglądają następująco. Jeżeli chodzi o rzepak i ziemniaki, to wzrost będzie wynosił 2,5%, natomiast w przypadku słoneczników ten wzrost będzie wynosił do 5%. Oczywiście zastrzegam, że te liczby do czasu premiery mogą się zmienić, bo była informacja, że programiści nadal pracują nad szczegółami tego rozwiązania. No i pytanie numer 4, najciekawsze w tym dniu. Od czasu odkrycia AI Worker Menu na FarmConie milczeliście do tej pory. Jaki jest obecny status i czy ta funkcja jest jeszcze w ogóle w grze? Tak, wiem, że jest duże zainteresowanie, niestety nadal nie mogę podać żadnych szczegółów na ten temat. Faktem jest, że funkcja jest w grze i już z niej nie wyleci. Dosłownie nie wyleci, bo tam było użyty taki zwrot fly, czyli o wylatywaniu z produkcji, tak jakby, czyli dobra informacja jest taka, że nie wyleci. Jednak nie mam obecnie zbyt wielu zasobów, aby odpowiednio zaprezentować tę funkcję, więc może być tak, że nie będziemy o niej mówić ani pokazywać tej funkcji przed premierą FS22, ale nadal można z niej korzystać w grze. Nadal staram się stworzyć możliwość, abyśmy mogli zaprezentować AI Worker Menu na wpisie na blogu. Więc słuchajcie, tak jakby nadal się tworzy. Najważniejsze, że nie zrezygnowali z tej opcji, że ta opcja w grze nadal się znajduje. No a czy dowiemy się czegoś przed premierą, czy zostaniemy postawieni przed faktem dokonanym na premierę? No cóż, mam nadzieję, że jednak to dowiozą i dowiemy się czegoś przed premierą. Zawsze istnieje opcja przecież patchowania po premierze, więc nie widzę problemu. No i pytanie, które spędzało sen z powiek wielu osobom, czyli o jakiej godzinie FS22 zostanie wydany na poszczególne platformy. FS22 zostanie wydany, tutaj się akurat data na szczęście nie zmieniła, nie jest przewidywana żadna obsuwa. 22 listopada z niedzieli na poniedziałek o godzinie 0001, czyli minutę po godzinie 12 na wszystkich platformach, bez względu na to, czy jest to wersja Giants, Steam, Xbox, PlayStation czy Stadia. Więc taki jest plan i mam nadzieję, że ten plan zostanie zwieńczony sukcesem, czyli minutę po godzinie 12 z niedzieli na poniedziałek będziecie mogli sobie już grę uruchomić, czyli w zasadzie możecie już sobie wystawiać wnioski urlopowe, ułatwić L4, zwolnienia i takie tam, co tam będzie każdy chciał na premierę. Więc podsumowując, AI Worker Menu Czyli największa tajemnica FSA 22 jeszcze się tworzy. Mam nadzieję, że będzie w takim stanie, że zdążą nam je pokazać przed premierą. Jeżeli nie, to spodziewam się jakiegoś dużego patcha. Natomiast no, fakty są takie, że minutę po północy będzie można już grać i to jest chyba najciekawsza <laughs> informacja. Nie no, żartuję, nie jest taka. No wiadomo, kiedy jest premiera, to nie jest kwestia tego, że tu będą jakieś globalne serwery, które minutę posiądą i nikt się nie będzie mógł zalogować. Nie wiem, jak będzie z multiplayerem, ale mnie osobiście bardziej będzie interesował tryb dla pojedynczego gracza, więc tutaj z tym problemów raczej chyba nie będzie, o ile nie będzie jakiejś obsuwy na Steamie, bo ja wersję Steamową osobiście będę posiadał. Ok, ode mnie to byłoby tyle. Na razie, cześć.